I ostatnie dzisiaj wideo. Tak na bogato. Flircik. A tak naprawdę pewnie będą dwa pociągi. Tutaj mamy flirta. Pewnie bez R P jeden. Bielsko-Biała. Główna. Skarbek z Olsztyna. Głównego. Piękny Icek. A z drugiej strony, ponieważ mamy powtarzający, wyłoni nam się kolejny, a tak naprawdę zarazem definitywnie ostatni pociąg. Na dziś już kończę nagrywać. Żegnam się z tym oto pięknym miejscem. I co nam się wyłania? Dzisiejszy piękna gwizdawka. Dzisiejszy odcinek, dzisiejszą nagrywkę kończy R L K do Modlina. Pięknie rozpędzająca się. Dwie jednostki Kolei Mazowieckich.